Kici, kici.
Kici, kici miał, w twojej dupie szał, turu, tu.
Siemanko, witam was na kolejnym rajdzie.
Uwaga, uwaga, uwaga. Są, są. Bij, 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 bij ich.
Nocny rajd.
No. Dobra.
Normalnie podbijamy, podbijamy, bij ich tam.
Totem.
Dobrze, jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Kurtka, kurtka.
Okej, nie zbieraj, nie zbieraj, nie zbieraj, ja podkładam totem.
Fuj.
Drzwi, drzwi obstawcie, drzwi obstawcie.
Od tyłu podkładam.
A totem.
Totem postawcie.
Totem postaw.
Tak, stawiaj totem.
Stawiam.
Już będą logać się.
Tutaj, no byle gdzie.
Dobra, kładź.
Od tyłu plantuję.
No, szybko, a,
Szybko, szybko.
Ja stoję przy drzwiach.
a patrzyłeś, gdzie jest też totem?
Pana. Dobra, ja idę
Ja idę po drzwi, po drzwi,
Drzwi, drzwi,
po
wybiegają, wybiegają.
drzwi, drzwi. Drzwi.
No i chuj.
Leży.
Ja nie mam spawna.
Dobra.
Masz tam na górce.
spokojnie.
Pompa i spodnie spadły.
Tak.
Dobra.
Patrzcie drzwi, patrzcie drzwi, patrzcie drzwi.
Ja patrzę.
Wy dwóch tutaj zostańcie przy C cztery.
Ja drzwi patrzę.
Drzwi.
Nie, dobra, to są drzwi, oni nie wybiegną.
Dobra, idę do tyłu, idę do tyłu. Wyjebało wszystko. Bij totem.
Totem, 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 totem.
Dobra.
Totem bicie, totem, totem bicie.
Totem. Totem.
Bije, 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 szybko.
Chodzi ładnie.
Pro.
Ostatni został.
Dobra.
Nice.
Ja już jestem, jak coś to ja biegnę.
Pusto.
Ole, że...
Ile materiałów? Ojejku.
Kurwa, ale rzeczy.
Ej, Pietrak, cofnij się po furę, cofnij się po furę.
Ta, szybko.
dziewięćset do auta.
Ja mam panamo.
Ile kory? Znaczy Ile?
Elo, here.
Szybko auto ktoś jedzie.
Szukajcie jakiegoś deto.
Ja nie mam.
Szukajcie jakiegoś deto.
Też nie ma, ej, no z buta my tego nie zabierzemy.
Napisz mu sraj, kurwa.
Strzelaj.
Ej, zatrucie bije, ej, gdzieś zielone jest?
Ta jest gdzieś.
Ej, ja zdechnę, zdechnę.
Tu jest, w chacie.
Poszukam, ja szukam.
Ja się cofam.
Ale całą rozwaliło.
Wykurwa.
Ej, dobra, i sam... I pobiegł ktoś po ten samochód?
Ja już biegnę.
Kurwa. Dobra, musimy teraz tu wszyscy stać i czekać, osłaniać się, aż on przyjedzie tym samochodem.
Ja skanuję garaż.
Yy, macie klucz maszynę w ogóle?
Ja mam.
To te szafki metalowe spakuj, najważniejsze.
Bierzcie też. Wszystko brać co się, co trzeba.
Tak.
Garaż pusty.
Pusty, pusty, bo im, my im zajebaliśmy, nie?
Ja myślę, że oni robili garaż na tą waszą furę właśnie, co wy ukradli.
Może być. Ja mam raz, trzy, cztery, pięć staków żelaza.
Ja, a ja mam czerwone, zielone, maszyny dwie.
A, no.
Ma, ma ktoś kurtkę dla mnie?
Ja mam pięćdziesiąt dwa. Teraz słuchajcie, pięćdziesiąt dwa naboje to ten.
Ja mam żółtą.
No miało być tak spokojnie, nie?
pompy.
Ale no niestety musieli przyjść na górę.
No, Elohere, nie takie trochę.
Ty, ale no, nic nie mieli.
Patrz ile tu jest kamienia jeszcze.
Znaczy, no kamienia jest dużo.
Znaczy, moim zdaniem się opłacało, nie?
No opłacało się, jak na jedno
Tak.
Tak.
cztery. Mordo.
Tu jeszcze silnik jest do tego.
Ja mam trzy staki żelaza.
No.
A ja mam pięć.
A ja, a ja
Weźcie
Cztery kamienia.
trzy i pół wapnia.
ten...
Ja mam sześć drewna.
Ej, tu jeszcze kamienia jest dużo.
Boże, że ten kamień został...
Zabrany i, i dre, drewienko ktoś zabrał.
Ja mam pięć taków.
Nie mam miejsca, ja mam kamień, deskę
Strasznie.
Sentine chyba nawet nagrywania nie zdąży włączyć.
To weź-
Ej, ja mam C cztery od nich.
Masz?
Tak, mam w ekwipunku.
No pokaż.
Pokaż. Wyrzuć, wyrzuć.
Wyrzuć to.
Pokaż.
A no jest.
No jest.
O, najbliżej. Dawaj tą furę szybko.
Ja to podniosę, ja to podniosę, spokojnie.
Dobra, ja to mam, na razie.
Daj, Daj,
Darmowy rajd.
Elo, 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 nie?
Golden. Daj, lepiej żebym ja chyba.
A kto to wyczaił wszystko? Jeszcze furę ukradł?
Ja pierdolę, skąd ty masz te C cztery?
Jakie skrzynki zabrałem z typa.
Z typa pewnie podniósł.
Ja teraz tak przeglądam, jak jak poszedł o C cztery.
Ja pierdolę.
Dobra, i nie rozdzielajcie się i patrzcie, czy tu nikt nie biegnie, żeby tu nie było, że zaraz nas wyjebał.
To ma tę czwórkę Polak?
Ja mam.
Tak, tak, tak.
Ja stanę przy naszym totemie może najlepiej.
Tyle rzeczy za darmo.
Tak, ja tu coveruję. Ja mam pięćdziesiąt dwa naboje do pompy, nie?
Tyle rzeczy za darmo, nie? Elo here.
Pietrek, jedziesz?
Jadę, jadę na piździe, ty.
O, teraz
A ja mówiłem, że pewnie mają C cztery.
Ja w ogóle mam pięćdziesiąt dwa naboje do pompy, sto pięćdziesiąt cztery do karabinu i ponad tak.
Ja tu nie ustawiłem respa, ja ich klepałem.
Ja też nie ustawiłem tego nie
Ale nikt, nikt od nas nie padł.
Ej, pozwolicie, że ja wrzucę rzeczy, to ja wszystkie maszyny roz... Znaczy wszystkie teraz pierdolę.
Pewnie.
Ma ktoś moje spodnie i pompę?
Maszynę rozwal Steven.
Mhm. No ale nie mam gdzie schować.
No to ja wezmę na pasek mam.
To weź ode mnie workbenche.
Ja sam w siebie nie wierzę, nie?
Dobra, Pulak, połowę bierzemy kamienia i budujemy chatę.
Tak, no i drewna tam trzeba jeszcze też.
Ja może byśmy jedną jakąś taką bardziej solidniejszą bazę zbudowali na...
Nie ma.
Nie.
Stary, no nie, no mówię ci, że nie.
Nie. To się nie opłaca.
Ale w sensie... Ale nie, nie, w sensie takim, że na dwa C cztery tylko.
No nie rób takich rzeczy, bo to tak... Jak na dwa C cztery?
No ta też wyglądała na dwa.
Na jedno C... Na jedno C cztery robisz chatę odpowiedniej ilości surowców.
Nie, stój, najpierw pakujcie tam wszystko do tego.
Z odpowiedniej ilości surowców.
Te drugie.
Na dwa C cztery musisz już wypierdolić w chuj.
Dobra.
To kto załadowany ładujcie się, ja
Dobra.
Jedź, jedź ktoś, jedź po
będę woził.
Pulson.
drugi samochód, tamten drugi samochód ma dwa razy większy inwentarz niż ten.
Ej, czekaj, masz jeszcze jedno miejsce.
No.
Nie ma.
Dobra.
Nie ma, cztery osoby.
Nie ma.
Cztery. Przyje...
Dobra, my tu czekamy na to drugie auto.
Jeszcze drugim samochodem przyjedziemy.
Autem.
Pulak najważniejszy czy pojechał.
Tak.
Pojechałem.
Ale elo here za darmo tyle ich nie.
O Boże, nie wierzę, nie?
Rajdujemy dalej tamto miasteczko?
No,
Ta.
Za hangarami?
no tak.
Dobra.
I to w sumie chodź, ma ktoś młotek?
Koniec nagrania. Kończę dzisiejszy
Ja mam młotek, tak?
To tak, ja to rozwalę i pozbieram wszystko, nie mam tego.
rajd. Bo nie będę pokazywał, gdzie jedziemy i do zobaczenia. Trzymajcie się. Na razie.
Boże, ja sam siebie nie wierzę.